Dzień dobry Państwu. W najbliższym tygodniu Teatr Norwida troszeczkę pogra na tak zwanych występach gościnnych i w objeździe, dlatego zaproszę na niewiele przedstawień. I tak, 11 o godzinie 10 na scenie studyjnej będzie można obejrzeć Beniowskiego, monodram Irminy Babińskiej, Juliusza Słowackiego. Przypominam, że jest to wątek romans Beniowskiego i Anieli. A 12 czerwca o godzinie 10 dzieci zapraszamy serdecznie na Pinokia. Bajkę według Collodiego, bajkę muzyczną, kolorową, żywą, barwną i wesołą. 13 na scenie studyjnej o godzinie 19 Beniowski. I to są wszystkie propozycje naszego teatru na najbliższy tydzień. Dziękuję bardzo.
Jest to spektakl dla dzieci młodszych. Takie przyjęliśmy założenie. <clears throat> I będziemy starali się grać dla tej publiczności. Ten spektakl też nie należy do spektakli łatwych, dlatego że porusza kilka dosyć trudnych, to znaczy mówi o kilku trudnych pojęciach, o takich jak metafora, metamorfoza, przyszłość. No i po prostu na samym początku, jeszcze przed realizacją tego, zadałem sobie pytanie, czy można takie rzeczy pokazywać w teatrze i czy można mówić o nich dla dzieci, bo bardzo trudno małym dzieciom jest wytłumaczyć, że to, co się dzieje, może być na przykład metamorfozą albo metaforą, czyli pojęciami jakimiś poetyckimi, literackimi. I okazuje się, że można to przenieść na grunt literacki. No, z jakim powodzeniem to już <laughs> nie do mnie należy ocena, raczej do publiczności. I właśnie publiczność bym o to pytał. Natomiast Uważam, że w jakimś stopniu na pewno nam się to udało. Oczywiście dzięki temu, że istnieje teatr, bo dysponowaliśmy środkami teatralnymi i takie staraliśmy się wykorzystywać, aby udowodnić, że w pewnym sensie można o tym dzieciom mówić.
Naokoło biało.
Katastrofa! Katastrofa! Katastrofa!
Gdzie
Ja jestem
słoneczko się podziało?
niebieska! Niebieska!
Gwiazdy
Jak przyjdziesz jutro, to weź!
gasną, kolory
To weź swoje futro! O, niebieski.
śpią gmatwacze snem zimowym.
O! To znaczy, że fałszujesz.
A w tym śnie na spodzie samym
Tak nie można! Przecież tak nie można! Właśnie, śnie, śnie.
szczęście lśni jak drogi kamień. Cisza w kłębek się zwinęła i gmatwacza też usnęła.
Biało naokoło biało. Sny gmatwaczy zasypało.
No nie wiem, to była bajka o jakimś strasznym smoku, który podobno zabrał środę i wycierał sobie nią buzię. I ta bajka mi się bardzo podobała, ponieważ była bardzo śmieszna, bardzo muzykalna, bardzo dużo kukiełek było, bardzo śmieszne były.
Co robią gmatwacze, gdy gmatwaczom wstyd? Gmatwacze hodują krokodyle łzy. Hodują, hodują, a w czym tego sens?
A w tym, żeby tymi łzami zalać się bez reszty, zalać się aż tak,
żeby we łzach tonął prawie cały świat!
Ciężka robota, lecz nieważne to.
Oj, nieważne.
Są roboty, które zrobić musi ktoś.
Kto? Umieć niby płakać, w duchu aż się śmiać. Umiejętność taką ceni cały świat.
Co robią gmatwacze?
Wygmatwaczą wstyd.
Gmatwacze hodują krokodyle łzy.